Coraz bliżej budowy mostu na Wiśle w Nowym Korczynie. O inwestycje od kilkunastu lat starali się mieszkańcy i samorządowcy. W końcu ruszyła. Dziś podpisano umowę z firmą, która wykona projekt. Ma na to czas do czerwca przyszłego roku. Projekt ma obejmować przebudowę drogi z Buska Zdroju do Nowego Korczyna wraz z budową mostu łączącego Świętokrzyskie z Małopolską. Karolina Ziewiecka.
Sznur samochodów to tutaj codzienność. Z przeprawy promowej na Wiśle w Nowym Korczynie każdego dnia korzystają mieszkańcy dwóch województw – świętokrzyskiego i małopolskiego.
Wolałbym, żeby był most. Dlaczego? No bo wtedy będzie lepiej, że tak powiem, wygodniej i szybciej. I taniej, podejrzewam.
Mieszkańcy chcieliby też przebudowy drogi prowadzącej do mostu. Połączenie obu inwestycji poprawiłoby sytuację kierowców.
Ja jestem akurat z Dąbrowy Tarnowskiej, więc jeżeli by tutaj powstał most w Borusowej, to krajówka siedemdziesiątka trójka Szczucin-Dąbrowa zostałaby odciążona.
Wykonanie tej inwestycji w końcu staje się realne. Dzisiaj dyrektorzy wojewódzkich zarządów dróg z Krakowa i Kielc podpisali umowę z firmą, która ma przygotować projekt. Będzie obejmował rozbudowę drogi numer dziewięćset siedemdziesiąt trzy na odcinku Busko-Zdrój, Nowy Korczyn, Borusowa i budowę dwóch mostów na Wiśle i Nidzie.
Tam nie ma mostu, tam wielu mieszkańców ma interesy w Małopolsce, tam funkcjonuje tylko przeprawa promowa. Bardzo istotne dla komunikacji województwa i sieci transportowej Świętokrzyskiego.
Na przygotowanie projektu firma ma niespełna półtora roku. Plany pochłoną ponad czterysta trzydzieści tysięcy złotych. Koszty samej budowy to nawet trzysta milionów.
Drogi dojazdowe i obiekt po stronie świętokrzyskiej będzie finansowany przez województwo świętokrzyskie. Obiekt przez Wisłę będzie dzielony na pół bez względu na to tak naprawdę ile po, po której stronie będzie tego obiektu. No i zjazd i dojazd do miejscowości Borusowa, województwo małopolskie.
Pieniądze mamy zabezpieczone na ten, tą perspektywę dwa tysiące czternasty dwa tysiące dwudziesty, w związku z czym inwestycja będzie zrealizowana. A jest o tyle ważne, ponieważ ruch w kierunku Krynicy, Tarnowa to właśnie się tym szlakiem odbywa.
Most w Nowym Korczynie będzie szóstym, który połączy Świętokrzyskie z innymi województwami. Jeśli sprawdzi się najbardziej optymistyczna wersja, powstanie w ciągu najbliższych czterech lat. Karolina Ziewiecka, Informacje.